Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziesty piąty czerwiec dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na temat dopinać sprawy do końca. Bardzo ważne jest, żeby w momencie, kiedy zaczynamy jakiś temat, dopinać go do końca, dociągnąć go do końca, zrobić wszystko, co jest do zrobienia, żeby można było powiedzieć, bez względu na rezultat, oczywiście mieć nastawienie, że rezultat powinien być dobry, ale bez względu na, na jakby przebieg wydarzeń, być zdeterminowanym w działaniu, być po prostu tak nastawionym, e, tak mm, no, na, na, na tej ścieżce realizacji, którą sobie wytyczyliśmy, żeby nie odpuścić, żeby nie odpuścić. Ale bardzo często ludziom brakuje dosłownie tyci tyci do <laughs> wielkiego przełomu. Ja nie mówię, że jakiegoś potężnego sukcesu, bo tam mówienie, że odrobinkę mu zabrakło, byłby wielki sukces, często jest przesadą. Ale mówienie, że odrobinkę mu zabrakło, a wszedłby na kolejny poziom, który by pomógł mu znacznie łatwiej osiągnąć sukces, z tym się stuprocentowo zgadzam. Także pamiętajmy, dopinajmy sprawy do końca. Nie odpuszczajmy po drodze. Nie odpuszczajmy. Będzie wiele sytuacji, wiele momentów, w których wydawać by się mogło, że a, powinienem odpuścić, może nie warto, nie ma sensu. Nie. To są te momenty, kiedy trzeba podkręcić gaz, prawda? Dodać mocniej gazu, <laughs> przerzucić na wyższy bieg i iść ostro do przodu. Do zobaczenia w szlaku. Hej!